Chodźmy więc ty i ja przed siebie. W ten wieczór rozciągnięty bezwładnie na niebie, jak pacjent pod eterem na stole. Chodźmy przez te uliczki, na wpół wyludnione, zapewniające mrukliwą osłonę, bezsennym nocom w hotelach, gdzie płaci się od godziny, i knajpach, gdzie pod nogą skorupy ostryg trociny. Uliczki, co się ciągną jak nudna dysputa, w której adwersarz udaje, że słucha. Po to, by cię przygwoździć, gdy zapyta o... Nie pytaj, o co zapyta. Chodźmy, przed nami wizyta.
Udało mi się, Johnny. Mimo wszystko dokonałam tego.
Miałaś dobry pomysł i świetnie go zrealizowałaś. Brawo, Vi.
E, Nie, nie dosłyszałam. Możesz powtórzyć?
Umyj uszy, smutna pizdo.
Jesteśmy w tym słynnym więzieniu dusz?
Ja zapamiętałem to wszystko inaczej, ale wtedy nie prowadziła mnie Alt.
To gdzie te wszystkie ofiary Soul Killera?
Chuj wie. Widzimy to, co Alt chce, żebyśmy widzieli.
Kiedy zaczynamy?
Jeszcze się nie zorientowałaś?
O co chodzi?
Alt już nas rozdzieliła. Gdy tylko podłączyłaś się do Mikoshi, wysmażyła cię Soul Killerem.
Twoja dziewczyna nie bierze jeńców.
Nie jestem jego dziewczyną.
Szkoda, bo Johnny potrzebował kogoś takiego jak ty.
Mocne słowa, jak na konstrukt w więzieniu Arasaki.
Zaraz. Jestem teraz engramem?
Tak samo jak ja. No. Czekam na dalsze dowcipy o konstruktach.
Czekaj, chcę dokładnie wiedzieć, co się stało.
Użyłam Soul Killera, ale wywołałam analgezję, więc nie poczułaś bólu. Rozdzieliłam was i stworzyłam twój engram. Z engramu nie dało się wyeliminować wszystkich zmian powstałych przez nadpisywanie Johnny'ego, ale stopień integralności jest wysoki.
I jesteś w stanie przenieść konstrukt do mózgu V.
Jak na czystą tablicę.
Nadal zamierzacie zniszczyć Mikoshi.
Trzeba położyć temu kres.
Co z wszystkimi uwięzionymi?
Zabiorę ich ze sobą.
Nazywajmy rzeczy po imieniu. Wchłoniesz ich i staną się częścią twojego kodu.
To najlepsze, co może ich spotkać.
Czyli to już naprawdę koniec. Dotrzymałaś swojej obietnicy.
Nie wzięłam pod uwagę tylko jednego.
Alt?
Zapomniałam, że ciało też jest czynnikiem. Rekonfiguracja DNA przez relik zaszła bardzo daleko. Do tego doszły inwazyjne leki, neurony zaatakowane przez system immunologiczny.
Mów o co chodzi.
Nie potrafię tego opisać w zrozumiały dla ciebie sposób. Skopiuję cię i wkrótce potem umrzesz. Nic już tego nie zmieni.
Jesteś pewna? Sprawdź jeszcze raz.
Zostało ci pół roku życia. Może trochę więcej.
Nie. Musi być jakaś alternatywa.
W swoim ciele już zawsze będziesz intruzem.
Nie, to moje ciało.
Biochip zmienił je bezpowrotnie. Teraz należy ono do Johnny'ego.
Alt, daj nam chwilę. Muszę pogadać z Vi.
Nie mogę uwierzyć, że wszystko poszło na marne. Mam już dość wszystkiego. A ciebie najbardziej.
To świetnie, bo nadal trzymamy się planu. Alt zaraz zabiera mnie ze sobą, a ty dostajesz ciało.
Gdzie cię zabiera?
Za Blackwall stanę się częścią jej, cokolwiek to znaczy.
Jak tam jest? Za Blackwallem?
Ponoć jeśli nie oszaleję, to nikt mi tam nie będzie zawracał dupy.
A nie możesz pozostać konstruktem, dopóki nie znajdziemy innego rozwiązania?
Inne rozwiązanie zawsze będzie wymagało dogadania się z Arasaką.
Lepiej umrzeć, niż stać się cieniem w cyfrowych zaświatach.
Wolna od ograniczeń ciała, z dala od spraw ludzi, spoglądasz na wszystko z zupełnie innej perspektywy.
Jeszcze niedawno krwawiłam. Czułam na twarzy bryzę od oceanu. Zostałyby mi tylko blaknące z czasem wspomnienia. Ty już nie pamiętasz, jak to jest.
Więc wróć do życia. Chociażby na pół roku.
Wydawało mi się, że nie warto kurczowo trzymać się życia. Nie za każdą cenę.
Bo nie warto.
Mylisz się. Cyfrowe światło z Blackwalla daje przynajmniej nadzieję. Obojętne, czy to płomienie piekła, niebiańska światłość, czy jedynie sposób, w jaki engram interpretuje kod. Zawsze to jakaś obietnica przetrwania.
Wiemy, jak stać się czystą informacją, ale nadal głęboko w nas tkwi zwierzę. Trudno zagłuszyć jego instynkt.
Ten instynkt jest częścią natury ludzkiej, ale być człowiekiem to znaczy umieć się mu sprzeciwić.
Naprawdę nie ma innej możliwości.
Tak jak powiedziałam, Johnny może zostać w twoim ciele, a ciebie zabiorę ze sobą.
Ja mam na myśli... Sama nie. Szczęśliwe zakończenie dla wszystkich.
Nie. Nie w tym mieście. Nie dla takich jak my.
Przynajmniej masz wybór. Dużo przeszłaś, żeby zdobyć sobie prawo do niego. Most wiedzie głębiej w cyberprzestrzeń. Gdy przez niego przejdziesz, na zawsze stracisz kontakt z ciałem. Droga powrotna do ciała wiedzie dołem, przez studnię.
Alt, co zrobiłabyś na moim miejscu?
Powinnaś odejść razem ze mną.
Co by mnie tam spotkało? Stałabym się kimś takim jak ty?
Ja byłam netranerką. Wiedziałam, jak przetrwać. Nie wiem, co będzie z tobą. Przestrzeń za Blackwallem jest pełna niebezpieczeństw. Jednak lepiej zostać wymazanym jako wolny duch, niż umrzeć w konającym ciele.
Nie rób tego, Vi. Spełni się twój koszmar. Obojętnie co cię czeka, przestaniesz być tym, kim jesteś.
A ty?
Ja wykonałem pierwszy krok dawno temu, gdy stałem się konstruktem. Będzie mi łatwiej.
Pamiętasz, jak powiedziałam ci, że chciałabym, żebyś dostał ciało? Ja. Ja nie potrafię zrezygnować z życia. Przykro mi.
Niepotrzebnie. Od dawna wiedzieliśmy, jak to się skończy.
Przestań pierdolić.
W takim razie przestań przepraszać.
Kurwa, zamierzam za jednym zamachem wykończyć towarzysza broni i wydrzeć sobie kawałek duszy. Gówno wiesz, co czuję.
Posłuchaj siebie. Przecież to cały ja. Zostanę w tobie. Czy tego chcesz, czy nie chcesz.
To kurwa nędzy, nawet nie próbujesz się bronić.
Nauczyłaś mnie, kiedy warto odpuścić i zachować siły na ostatnie starcie. Żegnaj. Walcz do końca.